Jeżeli nie będziemy żyli z Ojcem na ojcowskich kolanach, zawsze będziemy czuli się w środku nieusatysfakcjonowani. Zawsze. Ja kiedy czytam Biblię, to mój jeden z ulubionych fragmentów to jest w Psalmie trzydzieści cztery. Tam jest napisane tak. Skosztuj i zobacz, że dobry jest Pan. Skosztuj i zobacz. Nie wierz w ciemno. Biblia mówi, skosztuj i zobacz. Bóg ma upodobanie w tym, aby się nam objawić. Jak możesz kogoś skosztować i zobaczyć bez relacji i bez osobistego spotkania? Bóg jest dżentelmenem. On cię zaprosi, On ci otworzy możliwość, On ci da furtkę otwartą, ale On mówi, ty przyjdź do mnie, ja mogę po ciebie sięgać, ja mogę o ciebie zabiegać, ale twój krok należy do ciebie. I wielu ludzi mówi, wiesz, ja już czekam piętnaście lat na Pana. To możesz czekać kolejne pięćset i się nie doczekasz. Bo Biblia mówi, przyjdźcie do mnie. Biblia mówi w Jakuba cztery osiem, Jezus mówi tak, przyjdźcie, zbliżcie się do mnie, a ja zbliżę się do was. Więc czyj jest pierwszy krok? Nasz. Kiedy Jezus wchodził, mówi, pójdź za mną. Jezus nie mówił, okej, powiedz mi, w którym kierunku pójdę za tobą. Jezus powiedział, wchodząc, mówi, ty pójdź za mną.
Mojżesz rozmawiał z Bogiem jak przyjaciel z przyjacielem, a my dzisiaj możemy rozmawiać z Bogiem jak syn z ojcem. Sto razy lepiej! Sto razy lepiej!